No to o, choinka jakaś. No Jezu, będziemy ciekawi tak. Wow, jeszcze tam.
No dobrze.
Czy tam na dwór?
No, przejdziemy tam. A was, moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku.
Cześć!
O, a tu jest zbiornik paliwa, jaki fajny.
Cio. O, świetnie. Dziś witamy skąd? Z Kielc.
Województwo świętokrzyskie. Nasz kolejny wyjazd.
O Jezu.
Zobaczymy, co tutaj mają. Pozwiedzamy sobie tutejsze ruiny. Ale to wszystko wybazgrane. Ale za to jest kolorowo.
A tam jest chyba ta... Czy nie? O, to wiesz co to jest?
Wow.
Grota solna.
Grota solna.
O, Jezu, to jest strasznie, ale ktoś tu spał? Czy ktoś tu śpi?
Jest tutaj grota solna, no.
Czujesz tą sól?
Mhm.
Mega. Nie idź stąd, bo ciemno zrobiło.
A tutaj są czyjeś rzeczy, to jeszcze z kola.
Mhm, fajnie. No to ktoś wiedział, gdzie się urządzić, nie? Wiesz, jakie tu spanie musi być zdrowe? Nie, ja dobrze widzę.
Coś mi się dzieje z kamerą. Albo mi się wydaje, coś tutaj mi się chyba ze stabilizacją dzieje. Okej, dobra, zobaczymy.
Ani nie gotuj.
No, coś się dzieje z kamerą.
Jakiś pechowy ten wyjazd.
Zobacz, jak obraz skacze. Patrz, ja nic nie robię.
To o co to chodzi? Ale teraz jest dobrze chyba. Może jakieś zakłócenia.
Dobra.
Hmm. O. Hmm. Narzucone. A patrz, ile tu złomu.
Kolorowo to. Kolorowo.
Nie ma chętnych? Ale ładne to. O, jakie słodkie serduszko.
Jakiś dzisiaj ten dzień taki jest pechowy. Sprzęt się psuje. Padł już mi halogen LEDowy. Teraz coś się z kamerą dzieje.
Ojej, ojej. Ojej, Jezu, ta rura mnie straszyła.
Dexter.
<gasps> Jaki fajny. Ta rura mnie straszy. To już nie. Jeszcze coś nie. A co tam na dworze nie ma ciekawe?
Tu jest mrocznie teraz, nie? Te pomieszczenie. Nie, śmietniczek.
Hmm.
Najfajniejsza ta grota solna jest tutaj.
Czyli dzisiaj wyjazd sobie mamy zaliczony.
Co mamy?
Gdzie jest coś coś tam? Jest.
To tylko ja. A dobrze ci się nagrała ta grota?
Chyba. Chyba tak.
Czyli to wygląda tak. Tam były biura, gabinety, a
Tu było główne, nie? Tutaj jest chyba całe centrum, no.
całe centrum zdrowia tu było. Później tutaj była grota solna. O, nawet tutaj jest tabliczka grota solna. Widzisz? Mega ona jest. Czekaj, Ogólnie hmm, trochę śmietniczek.
Ale jeszcze nie najgorzej.
No, bo kalendarz wisiał gdzieś tam, widziałam. A tutaj będą gabinety. Przejdź się, może coś tam zostanie. W gabinetach. Ale wyprute, że tak powiem, do tynku, nie? O, but.
O, odwiedzimy też ten szpital w Starachowicach.
No oczywiście, że tak. O, tam jeszcze słuchawka z telefonu wisi. Hmm.
No to także odcinku, odcinka ze Starachowic, ze szpitala też się spodziewajcie. Podjedziemy, nagramy.
Kalendarz piętnaście, słyszałeś? Tu jest biureczko.
No to tak wszystko wygląda dość świeżo.
No, ale hmm, jak to wypruli wszystko, nie?
No, bardzo jest zniszczony. Widać, że nie jest to stare. Znaczy może być stare, ale było remontowane, bo jest wszystko ładnie równiutkie.
Takie nasze czasy, nie?
No, a wszystko wyprute jest.
No, okulary jeszcze. No. Do niedawna jeszcze były.
Tam jest jeszcze garaż był.
Widziałem przez okno.
Mhm. Też zobacz.
Tu z zewnątrz chyba tak nie będzie widać. Zrobimy takie ujęcie krótkie.
Dobrze.
O.
No z zewnątrz nic ciekawego, nie?
No. W ogóle taki mały budyneczek, a on się tam ciągnie jeszcze do przodu, nie?
No, chodź. Do przodu, do tyłu.
Nic, to tyle. Jedziemy dalej standardowo. Widzimy się za tydzień w niedzielę. Wszystkiego dobrego i pozdro.
Cześć!